Zapraszam do tego dziwnego,
Tak jest, proszę bardzo.
nieco upadłego królestwa.
Tutaj mamy małe cudo. Krzyśku, co to jest za żuk? No to jest twój żuk.
To jest właśnie, tak, to jest moja zabawka, jedna z moich zabawek. Byłe A07, czyli były Tobos, przerobiony na udającego A13, czyli pick-upa. Oczywiście to jest wygub. To nie jest zamontowane na stałe, to tylko takie wrzucone. Chciałem kiedyś komuś dać to w prezencie, nikt tego nie wziął, to jest z transporterka, więc rzuciłem, ale pal licho. Stoi w takiej dziwnej pozycji, bo samochód jest w trakcie kilku przeróbek. Pierwsza właśnie weszła teraz skrzynia biegów, pięciobiegówka Kia. Kia i musi być też.
To jest 95 rok, nie?
To jest 95 rok, czyli już wiadomo, wiszące pedały. Zresztą specy od żuków będą wiedzieli po osłonach, że to już jest poliftingówka. Na poszerzonym zawieszeniu, on jest na dystansach. Tu środek niestety jest w takim stanie, w jakim jest, czyli jest nieskończony jeszcze.
W trakcie roboty, nie? Wieczny projekt.
Tak. Popielniczka na drzwiach przykręcona w miejscu, w którym normalnie starsze żuki miały. Te już nigdy nie miały tej popielniczki, ale on ma szyberdach dołożony. Oczywiście fotele lotnicze fabryczne żukowskie, nie maluchowskie, które czasami niektórzy montowali. Tylko niestety straciło całkowicie ergonomię przez te fotele, ale to już nie wnikajmy aż tak w szczegóły. Radio akurat nie jest dzisiaj zamontowane tak, które powinno być, bo do niego jest kupione radio, takie angielskie radio, które udaje wieczny zabytek. Wieczny zabytek, ale tymczasowo zostało wypożyczone z tego samochodu.
Mhm.
Tutaj jest ciekawostka i może nawet mi się uda za chwilę zaprezentować tak krótko. Tutaj jest ponad stuletni kufer.
Mhm.
Oczywiście zamykany zabytkowymi, nowymi z 83 roku kłódkami. To są kłódki 83 rok, fabrycznie nowe. Mam całą walizkę takich kłódek i pozwolę sobie tak tylko szybko pokazać co nieco, co ta skrzynia skrywa.
Mhm. Czekaj, ci też pomogę.
Co ta skrzynia skrywa. Już sekundkę, jeszcze jedna kłódka, bo to tam metal na dole.
Okej, otwieramy.
Puść, to na amortyzatora.
Ło. Opowiadaj, co tu jest.
Tu jest firmy Wabco. Firmy Wabco dwutłokowa sprężara na 12 V. Na dole jest akumulator powietrza. Akumulator powietrza plus sterowanie upust i dopompowywanie zawieszenia i spuszczanie powietrza z zawieszenia. Sterowane wszystko jest pilotem bezprzewodowo. Tu jest sterownik.
Mhm. Podaj od twojej strony jeszcze, pokażemy z tej strony.
Tu jest sterownik. To wszystko jest schowane oczywiście w takim ponad stuletnim zabytkowym kufrze, żeby się nie rzucało za bardzo w oczy. A instalacja jest zrobiona na bardzo powolnym podnoszeniu i powolnym spuszczaniu przez zawory LPG. Nie jakieś prawdziwe tuningowe zawory, które kosztują majątek, tylko po 30 zł zawory LPG. Tu akurat zaraz znajdziemy jedną ciekawostkę. O, tu jest korek wlewu paliwa i właśnie tu jest pilot do sterowania zawieszenia. W przyszłości zobaczymy, jak to będzie, bo jeszcze mamy kilka wolnych kanałów, zostało na pilocie. Możliwe, że będzie jeszcze zrobiony przód na pneumatyce. Zaznaczam, że tył jest przerobione zawieszenie. Tak więc tylnie zawieszenie zostało zmodyfikowane w tym żuku, ale w sposób taki, że prawie w każdym momencie można przywrócić go do oryginału. To znaczy most został przerzucony spod resoru nad resor. Tylnie punkty mocowania resoru zostały na ramie przesunięte oraz uszy zostały zdecydowanie wydłużone, żeby zwiększyć zakres pracy tylniego zawieszenia, czyli on może być dosyć mocno zglebionym, jak i dosyć mocno podwyższonym, ale nie ma problemu, można w każdej chwili przywrócić go do stanu fabrycznego. I tak jak widać, jest to wszystko przez jego własny kompresor, dodatkowo powietrze do pompowania kół, do używania narzędzi pneumatycznych jest możliwość podłączania węży. Wszystkie są węże pochowane w takich drewnianych walizkach, które są tam schowane. Tu jedna z walizek leży, tam leży reszta. No niestety jest tymczasowy bałagan tutaj, bo no, zajmuje trochę miejsca auto, więc robi za taki mały bagażnik. No a tutaj przy okazji tego żuka mogę pokazać Wam ciekawostkę, która może zainteresować właścicieli żuków z Andorią i nie tylko, bo podejrzewam, że i tarpany i tak dalej. Poduszka z samochodu marki Kia K2700. Pasuje do żuka tak prawie że plug and play i po zamontowaniu tej poduszki żuk, który ma potężne drgawki, prawie że przedśmiertne można byłoby powiedzieć, jeśli chodzi o Andorię, po karoserii przestaje być czuć jakąkolwiek pracę silnika. Właśnie ta poduszka z Kia 2700, jak widać, ona przepięknie pracuje. Zamiast fabrycznego monobloka, który jest w żuku zamontowany przy silniku, ona fajnie pracuje i przejmuje, bardzo ładnie amortyzuje pracę żuczka, silnika Andorii. Można taką poduszkę kupić normalnie w sklepie. Jedyną rzeczą, o której trzeba pamiętać, to trzeba sobie kupić osobno nakrętki, bo to nie jest normalny gwint, to jest drobny zwój, więc trzeba później gdzieś po hurtowniach pojeździć, poszukać nakrętki. Poduszka około 60 zł. Już kilka osób, które znam i które mają żuki z Andorią, powkładało. Tu będzie wkładana niedługo ta poduszka i naprawdę lusterka, które drżały, czy szyby, które się same odkręcały, nagle robi się cisza i spokój. Wbrew pozorom niby taka głupota i ta poduszka bardzo fajnie Nie trzeba używać ani spawarki, tylko Boschem podciąć jedną rzecz tam właśnie na mocowaniu. I to jest taka ciekawostka, że jak będziesz miał ochotę wrócić do oryginału, to bierzesz tą poduszkę, wywalasz, wkładasz fabrycznego monobloka żukowskiego i dalej masz beton, który jest. Także to jest ciekawostka właśnie do żuków, Lublinów. Podejrzewam, że i do tarpanów, i do innych wynalazków właśnie z silnikiem wzdłużnym. Bardzo fajna sprawa, nieduże pieniądze i naprawdę widać, że ta poduszka pracuje. A żukowska poduszka w ogóle nie pracuje, absolutnie. To jest totalny monoblok.
Więcej historii Krzyśka i tego Żuka i też innych jego przygód motoryzacyjnych wkrótce w podcaście, więc zapraszam.